Zanim spojrzysz na kurz, mazy i nieodkurzone pomieszczenia, upewnij się, że masz w ogóle co egzekwować. Mamy klienta, u którego ciągle były skargi ze strony zarządu, że nikt nie sprząta w salach konferencyjnych po naszych spotkaniach. Po dokładniejszej weryfikacji okazało się, że sprzątanie odbywało się zawsze. Zabrakło tylko kluczowego elementu. Cukierki w pucharkach, które stały na stołach, nie były dosypywane w kopczyk. Za płasko było. Miał być kopczyk, inaczej usługa była źle oceniana. Okej, w porządku, zrobimy. Innym przykładem jest klient, który wskazał, że dla niego ważne jest, aby kubki z uchem stały w szafkach kuchennych pod kątem 45 stopni. Jeszcze inny przykład. Mamy klienta, który poprosił, żeby markery w salach konferencyjnych były codziennie pokładane kolorystycznie. Nie ma sprawy, proszę bardzo, my to chętnie zrobimy, o ile o tym wiemy, bo najgorsze potrzeby to są te, które są niewypowiedziane.